Rozpruwacz z Yorkshire to jeden z najbardziej niesławnych seryjnych morderców w historii Wielkiej Brytanii. Człowiek, którego rządy terroru pod koniec lat 70. XX wieku sparaliżowały strachem północną Anglię. Nazywał się Peter Sutcliffe i przez długie 5 lat unikał schwytania, popełniając serię brutalnych morderstw, które w szoku pogrążyły cały naród. Zostańcie z nami, a zagłębimy się w przerażające szczegóły zbrodni Sutcliffe'a i śledztwa, które w końcu doprowadziło do jego sprawiedliwości. Szaleństwo zabijania Petera Sutcliffe'a rozpoczęło się 5 lipca 1975 roku od morderstwa 28-letniej Wilmy McCann w Leeds. Wilma była matką czwórki dzieci, a jej ciało znaleziono na boisku sportowym. Kobieta została uderzona dwukrotnie młotkiem, a następnie wielokrotnie dźgnięta nożem. Ta brutalna zbrodnia była dopiero początkiem. W ciągu następnych 5 lat Sutcliffe zamordował 13 kobiet i zaatakował kilka innych, pozostawiając po sobie ślad grozy. Sutcliffe atakował głównie kobiety, z których wiele było prostytutkami, co skłoniło media i policję do początkowego przekonania, że zabójca ma na pieńku właśnie tę grupę. Jednak w miarę jak mordował, stawało się jasne, że żadna kobieta nie może czuć się bezpieczna. Jego ofiary miały od kilkunastu do późnych 40 lat i pochodziły z różnych środowisk. Każda z nich zginęła brutalną śmiercią, często z użyciem młotka, broni, którą Sutcliffe zdawał się faworyzować. Śledztwo w sprawie morderstw Kuby Rozpruwacza było jednym z największych i najbardziej złożonych w historii Wielkiej Brytanii. Policja znajdowała się pod ogromną presją, aby złapać zabójcę, ale Sutcliffe'owi udawało się unikać schwytania przez lata. Jednym z największych wyzwań, przed którymi stanęło śledztwo, była ogromna liczba wskazówek i tropów. Ponad 200 tysięcy z nich sprawdzono podczas pościgu. Niestety, śledztwo utrudniało kilka kluczowych błędów, w tym osławiony żart Wearside Jack, w którym mężczyzna wysłał listy i taśmę audio, podając się za rozpruwacza. Policja potraktowała żart poważnie, marnując cenny czas i zasoby. Policja kilkakrotnie przesłuchiwała Sutcliffe'a w trakcie śledztwa, ale za każdym razem był on zwalniany z powodu braku konkretnych dowodów wiążących go z przestępstwami. Sutcliffe był żonatym mężczyzną, kierowcą ciężarówki i na pozór normalnym członkiem społeczeństwa. Jego umiejętność wtapiania się w tłum i pozornie niczym nie wyróżniające się życie pomogły mu przez tak długi czas pozostawać poza zasięgiem radaru. Jednak rządy terroru Sutcliffe'a dobiegły końca 2 stycznia 1981 roku. Został aresztowany przez przypadek, gdy policja zatrzymała go w Sheffield za fałszywe tablice rejestracyjne w samochodzie. Podczas rutynowego zatrzymania odkryli, że jest z nim kobieta, którą podejrzewali o bycie potencjalną ofiarą. Sutcliffe został zabrany na przesłuchanie i po 2 dniach intensywnego śledztwa przyznał się do bycia rozpruwaczem z Yorkshire.
Przyznał się do morderstw i opisał swoje przerażające metody z przerażającą szczegółowością. Proces Sutcliffe'a rozpoczął się w maju 1981 roku i był jedną z najbardziej głośnych spraw w historii brytyjskiego prawa. Nie przyznał się do winy w związku z morderstwem, powołując się na ograniczoną poczytalność, twierdząc, że zabijał prostytutki na polecenie Boga. Jednak ława przysięgłych odrzuciła jego linię obrony i Sutcliffe został uznany winnym 13 zarzutów morderstwa i 7 zarzutów usiłowania morderstwa. Został skazany na 20 dożywotnich kar więzienia, co w rzeczywistości oznaczało, że resztę życia spędzi za kratkami. Peter Sutcliffe spędził prawie 4 dekady w więzieniu przed śmiercią w listopadzie 2020 roku. Zmarł z powodu komplikacji związanych z COVID-19, odbywając karę w więzieniu Frankland. Jego śmierć przyniosła pewne zamknięcie rodzinom ofiar i opinii publicznej, ale groza jego zbrodni nigdy nie zostanie zapomniana. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli uznali Państwo ten film za interesujący, prosimy o zostawienie łapki w górę i subskrypcję, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów.